Proszę księdza, spokojnie. Przepraszam. To ze strachu. Przez chwilę bałam się. Więc dobrze, że przyjechałem. Tak, już widok księdza mnie uspokaja. Przepraszam za to przytulenie. Przestań przepraszać. przepraszam. Tak, przepraszam. Za przepraszanie. Zrozumiałem. Nie chcę niezręcznej sytuacji. Wiem, że. Co? Nie powinnam księdza przytulać. Nie przesadzajmy, to był impuls. Przyjechałem? No, nie. Śmiało, ty pierwszy. Dobrze. Zdałem sobie sprawę, że za bardzo wyolbrzymiam swoją złość. Nie stało się nic strasznego. Zostałaś ukarana przez matkę przełożoną, ale moim zdaniem to przesada. Jak się czujesz? Całkiem nieźle. To była nasza wspólna decyzja. Zgadzasz się z... Taka zmiana dobrze mi zrobi. Masz rację. W jakim sensie? Jestem dość ruchliwa, porywcza i niesforna. Nie do końca tak myślę. Tutaj będzie mi dobrze. Zielen działa na człowieka uspokajająco. Milczenie też mi nie zaszkodzi. Spokój, świerszcze. Co to było? Kon. Świerszczysko. Jaki śliczny. To prawda. Wcześniej go tu nie było. Nie przyjechałem konno. Jasne. Cześć. Fajnie gdyby odpowiedział. Cześć Esperansu. To Twoja kolejna cecha. Jaka? Potrafisz być zabawny. Akurat. Serio. Dzięki. To miłe. Poszedł sobie. Co siędział o ten przy Przygalopował. Bardzo śmieszny. Nie mogę zażartować? Może to wpływ natury, ten spokój. Albo ja. Masz telefon. Proszę. O co Może matka przełożona coś wie o tym koniu. Powie mi, co robić. Przepraszam, ale nim zadzwonisz. Chciałbym cię o coś prosić. Koniku. Już łączy. Pamiętaj. Hola. Co słychać? Wszystko w porządku. Czy matka przełożona ma konia. To klacz sąsiadów ma na imię Luna. Co robić? Posiadłość obok też nazywa się Luna. Oni nie mają telefonu. Odprowadź ją do nich, dasz radę? Czy dam radę? Jeżdżę jak Zorro. Świetnie radzę sobie z koniem. Wychowałam się na wsi. Odprowadź ją, inaczej zje nam wszystkie kwiatki. Nie ma sprawy. Co u ciebie? Wspaniale. Uważaj na siebie. Załatwione. W razie potrzeby dzwoń. Na razie. Dziękuję, że nie powiedziałaś matce przełożonej, że tu jestem. Siądz namawia cię do kłamstwa. Przemilczałam to, nie kłamałam. Mogę wyjaśnić to osobiście, nie chcę jej denerwować. To będzie nasza tajemnica. Trzeba poszukać tego konia. Tej konicy. Klaczy. Że jak? Mówi się klacz. Wiem, dał się ksiądz nabrać. Zaprowadzę ją do gospodarstwa obok bułka z masłem. Porozmawiam z matką przełożoną o twoim powrocie. Dobrze mi tutaj, jestem bezpieczna. To znaczy? Unikam wpadek, jak z tym ślubem. Chciałaś dobrze. Przyznaję, miałaś rację. Co takiego? Miałaś rację. Miło to usłyszeć. Tak. Dziękuję, że przyjechałeś. Poradzisz sobie z tym koniem? Z Jasne, to moja specjalność. Świetnie. Dzięki za odwiedziny. Miło jest z kimś porozmawiać. Co bardzo <grym <grym lubisz, <grym właśnie. Będę się zbierał. Jasne, dziękuję. Nie ma za co. Ciao. Ciao. Luna, mam coś dla ciebie. Wracamy do domu, zaprowadzę cię. Esperanza, nic ci nie jest? Napędziłaś mi strachu. Co cię boli? Skręciłam kostkę. Którą? Prawą. Ostrożnie. Zrzucił mnie, nie do wiary. Niezły z ciebie zorro. Jedziemy do lekarza. Po co? To tylko zwichnięcie, spokojnie. Spokojnie. Źle stanęłam. Przejdzie dzieci. Tylko Panie, powiem. Spadłaś jak chłoda. To nie moja wina. Przyniosę lud za tu. Nie pobiegnę w maratonie. Nie zdziwiłbym się. Już. Co? Daj nogę. Co robisz? Przyłożę lud. Opuchlizna zejdzie. Nie, nie trzeba. Grę. Nie grasz poda, i podaj mi stopy. Nie o to chodzi, Nie lubię stóp. Co takiego? Nie lubię stóp. Tak ogólnie. Są trochę dziwne. Wykonaj polecenie. Nie chcę. Czekaj, zdejmę but. Pomogę Ci. Powoli, żebyś nie miała pretensji. Masz bardzo ładne stopy. Kłamiesz. Księża nie kłamę. Widziałam Cię w akcji. Wiedziałem, że mi to wypomnisz. Zaraz ból mnie, zobaczysz. I nie przejmuj się tą klaczą. Wracając, podjadę do sąsiadów. Poproszę, by sami po nią przyszli. To dziękuję. dziękuję. Oli, wiem. cierpliwości. Musisz wytrzymać. To prawda. Wracaj do klasztoru. O 19 muszę, nie możesz się spóźnić. Nie zostawię cię tak. Już mi lepiej naprawdę. Co Widzę. Ani słowa więcej. Jedziemy do przychodni. Co? Nie trzeba. Zwichnęłaś kostkę. Jeśli to zaniedbasz, będzie cię bolała do końca życia. A jeśli nic mi nie jest? Nie. Proszę. Siedź spokojnie, poproszą nas. Bardzo boli? Trochę. To jest przesady. Chodźmy, wymoczę nogę w wodzie z solą. Lepiej, żeby zobaczył cię lekarz. Chyba nie boisz się lekarzy? Nie. Więc czemu jesteś niespokojny? Nie jestem. Boisz się lekarzy? Nie. Nie lubisz szpitali? Nikt nie lubi, ja również. Przypominają mi mamę. A, no sabia. Przepraszam, nie wiedziałam. Przepraszam. No, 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 no. Długo leżała w szpitalu i bardzo źle to zniosła. Bardzo źle. Nie, dzięki. Widzisz. Patrzyłam na to z ciężkim sercem. Mówiła do mnie. Córeczko, idź, nie siedź tu całymi dniami. Nie umiałam inaczej. Ona tyle dla mnie zrobiła. Nie mogłam zostawić jej samej. Byłam przy niej, dopóki nie umarła. Dziękuję. Dziękuję. Luzia Luzia. sytuacja, tylko się rozmazała. Bocz dobrze ci zrobi. Łzy są uzewnętrznieniem duszy. Ładnie. Co? Powiedziałeś. Tak uważam. Masz wspaniałą duszę. Sama nie wiem. Wystarczy spojrzeć Ci w oczy, by się o tym przekonać. Jestem zła, że mi ją tak zabrali. Długo chodziłam wściekła. Ludzie bali się do mnie podejść, bo znałem Twój charakter. Nie mogłam w to uwierzyć. Uważam, że to niesprawiedliwe. Taka wspaniała kobieta. Nie była jedynie moją mamą, ale również przyjaciółką. Sama mnie wychowała. Ciężko pracowała, żeby niczego mi nie zabrakło. Odprowadzała mnie do szkoły, kąpała, czesała. Pięknie o niej mówisz. Brakuje mi jej. Zawsze tak będzie, choć z czasem ból trochę odpuścił. Dziękuję. Za co? Za słowa pocieszenia. Dobrze mi robią. Cieszę się. Dlaczego twoja mama zmarła? Długa historia. Opowiedz. Esperanza? To ja. Pójdę sobie. Poradzę sobie. Proszę zostać. Ojciec Tomas nie może wejść ze mną? Ja pomogę. Spokojnie. Zaczekam tutaj. Jesteście niesamowite. Wasza dojść jasne, jest cię dużo lepiej. lepiej. Bardzo bolało. Sądzisz, że udawałam? Żartujesz sobie? Spokojnie, bez niego. Wracaj do klasztoru, poradzę sobie. Nie chcę zostawiać cię same. Będą mieli do ciebie pretensje. Straciliśmy dużo czasu w przychodni. Nie wiedziałem, że tak będzie. Poradzisz sobie? Jasne. Ja Miałam rację. To nie było zwichnięcie. Krzyczałaś w niebogłosy. Z bólu, ale nie zwichnęłam stopy. Przyniosę wodę, weźmiesz lekarstwo. Jedna pastylka co 6 godzin. Zapamiętasz? Proszę księdza. Dziękuję za opiekę. Zaraz wracam. Proszę. Spróbuj ograniczyć ruch. Żadnych tańców. Lepiej wracaj do klasztoru już bardzo późno. Wyrzucasz mnie? Nie chcesz, by z mojej winy robiono ci wymówki. Wolałbym nie zostawiać cię samej. Jedź ostrożnie, sporo tu zwierząt. Bądź spokojny. Weź środki przeciwbólowe. Lepiej się czuję. Nasza kolejna przygoda. Ile już ich było? Przeciskam. Zepsuje się. Rzeczywiście było ich kilka. Kolejne przed nami. Jak Bóg zechce.